Dzień dobry, zapraszam wszystkie wodniki na czytanie ogólne z kart Tarota na najbliższy czas. Najbliższy czas dla wodników będzie bardzo burzliwy, bo niektóre z wodników będą kończyć relacje biznesowe lub relacje partnerskie. Okaże się, że wodniki miały do czynienia z osobami nie do końca szczerymi i w końcu wodniki o tym się dowiedzą i postanowią zakończyć związki. Jak już wcześniej powiedziałam, biznesowe lub partnerskie. No będzie wielka kłótnia, będzie hałas, wodniki odwrócą się napięcie i po prostu odejdą. One stwierdzą, że no coś jest nie tak. Coś tu nie działa, one za dużo inwestują, za dużo dają z siebie i są wykorzystywane. I w końcu już jakby ta szala goryczy się przechyli na taką stronę, że wodniki stwierdzą, że już nie chcą dalej tkwić w tej sytuacji. Jeżeli mogą otrzymać na przykład wiadomości o tym, że są zdradzane, lub mogą dowiedzieć się, że partner lub partnerka jest już zaangażowana w innym związku, a no nie jest do końca szczera, więc ten najbliższy czas będzie bardzo burzliwy. Będzie kończenie się związków, współpracy, będą wyprowadzki. Będą też kłótnie, ale no z tego wszystkiego wodniki wyjdą zwycięsko. One stwierdzą, że no skoro to było dla nich niezdrowe, toksyczne, no to one już odchodzą i dadzą sobie radę. No oczywiście będzie im przykro, ale będą musiały wykazać dużą siłę. No wiadomo, jak coś się kończy, to zawsze nam jest przykro i smutno. Jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, to wodniki już będą miały w głowie inny plan, inne możliwości, więc tym nie za bardzo będą się przejmować. I że tak będą się zastanawiać i dojdą do wniosku, że być może zbyt pochopnie oceniają ludzi i no patrzą na piękną okładkę, nie patrzą na zawartość, więc w przyszłości wodniki będą bardziej zwracały uwagę na to, co dana osoba może zaoferować, a nie tylko jak wygląda.
No i tyle, więc czytanie jest w sumie z jednej strony bardzo negatywne, ponieważ pewien etap w życiu wodników dobiegnie końca, no ale z drugiej strony jest to czytanie pozytywne, bo ono mówi o tym, że pewne toksyczne związki, pewne toksyczne relacje wodnik w końcu zdecyduje się zakończyć. No i ciekawe, że o tym, że tkwił w takich niezdrowych, niekorzystnych związkach, wodnik dowie się przez przypadek. No może też otrzymać jakiś anonim, wiadomość, może ktoś coś szepnie wodnikowi, on po prostu w to nie uwierzy, ale jak to potem sprawdzi, to okaże się, że jednak nie, że jednak ta wiadomość to była prawda i on po prostu nie zdawał sobie sprawy, w czym naprawdę tkwi. Dziękuję Państwu za uwagę i za wysłuchanie i życzę miłego dnia.